Na czym się teraz skupiasz? Na nauce?
No, generalnie na swoim rozwoju osobistym i też uczę się do egzaminów do szkoły aktorskiej. No ale zobaczymy, czy się w ogóle dostanę, bo egzaminy są bardzo trudne. Ale jak mi nie wyjdzie, to oczywiście mam plan B, ale nie będę zdradzać.
O Jezu, no to chociaż tak troszeczkę.
No, pójdę po prostu na inny kierunek studiów, ale nie będę mówiła na jaki.
Dobrze, to w takim razie bardzo mocno trzymamy kciuki, no i miejmy nadzieję, że jednak ten pierwszy wybór, czyli aktorstwo,
Uda. Też mam taką nadzieję.
w końcu talent pewnie odziedziczyłaś.
Mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję.
Czy jest na przykład jakaś taka rola albo produkcja, w której wiesz, że nigdy nie wzięłabyś udziału, nawet jakbyś już była rozpoznawalną aktorką? Jakie są twoje granice, których jako aktorka nigdy nie przekroczysz?
Kurczę, chyba nie ma takich produkcji, szczerze mówiąc. Musiała być to jakaś taka niesmaczna, kontrowersyjna rola, to bym takiej nie podjęłabym się takiej roli. Ale tak to raczej jestem otwartą osobą.
Super!
Najważniejsze jest doświadczenie.